Jest takie przyjemne chrupnięcie skrzyni.
Jezu, co ty mówisz?
No, staram się znaleźć jakieś pozytywy. Dzień dobry.
Albo dobry wieczór. Dzisiaj, zgodnie z obiecankami z któregoś poprzedniego odcinka, który pewnie wyemitujemy później, ale może nie, jedziemy Dacią Jogger i odpowiadamy na wasze pytania.
Czekaj, zaraz muszę... Pan mnie chyba wpuszczał, ale ja nie mam mocy. Co poniekąd odpowiada na niektóre z waszych pytań.
Tak.
Dobrze.
Dobra, to najpierw... Czy...
Wracamy, znaczy tak, może wam powiem, tylko że wracamy z Trójmiasta. W związku z tym mamy już w tej chwili na liczniku przejechanych, zaraz wam powiem ile, 580 kilometrów. Jest pod górkę na szóstym biegu, pedał w podłodze, a z tyłu Skoda Tymbarku. Więc sami rozumiecie, jest trudno.
Jest trudno.
No. I byliśmy w Trójmieście. Specjalnie wybraliśmy się tym samochodem, żeby można było później powiedzieć w teście, że rzeczywiście tym samochodem dokądś pojechaliśmy, żeby powiedzieć wam, czy było głośno i tak dalej.
3 razy się ciebie pytałam, czy na pewno chcesz, bo miałeś pewne wątpliwości już po...
Pytałaś, pytałaś. Na własną odpowiedzialność pojechałem tym samochodem nad morze i zaraz wam odpowiemy na pytania.
Dobra, to ja zaczynam czytać pytania. Na razie pytania z YouTube'a. Co tak łupnęło?
Dobrze. Nie wiem.
A, okej. Dobra. Czy da się tym normalnie jeździć po drogach powiatowych i wojewódzkich do 90 km na godzinę? Chodzi mi o odczuwalną dynamikę i spalanie.
Tak, powiedziałbym tylko i wyłącznie. To jest samochód absolutnie do tego.
Tak.
Nie do miasta, bo nie ma automatu, a manual troszkę chrupie i zdecydowanie nie w trasę. Natomiast w taką, nie po autostradzie, drodze szybkiego ruchu. Natomiast do 90 km na godzinę mieścimy się ze spalaniem do 6 litrów. W zależności od tego, jak kto jeździ. On ma taki od 2000 do powiedzmy tam, nie wiem, 3, 4 jest ten cały jego moment i wtedy jedzie.
Okej.
Więc to jest jak najbardziej samochód do tego.
Dobra. Kolejne pytanie. Ile to ma realnego prześwitu? Charakter i jakość jak w pierwszym Kangoo, które fajnie śmigało w lekkim terenie. I drugie pytanie. Czy drzwi drugiego rzędu mocno wyginają słupek B z zawiasami przy otwarciu? W sztuce, którą oglądałem, coś takiego było i lekko mnie przeraziło. No mnie by też lekko przeraziło, ale Tę drugą rzecz, w sensie ten zawias sprawdzaliśmy.
Znaczy, nie bardzo rozumiem, co to znaczy wygina słupek B. No wiesz, jeżeli otworzyłeś drzwi na oścież, no to tak z impetem to może, ale nie zauważyłem.
Nie, ale to...
Co do prześwitu, on ma chyba około 20, bo to jest tak naprawdę Dacia Sandero Stepway.
Prześwitu.
Tylko z dłuższym rozstawem osi i od słupka, tak.
W sensie dokleili drugą część.
Od słupka B do tyłu jest Jogger, od słupka B do przodu jest Sandero Stepway. I to jest podobny samochód o podobnych parametrach, o podobnych właściwościach jezdnych. I wiesz, no w terenie, słuchaj, wiesz co, ja Peugeotem 306 jeździłem po jakichś tam lasach na Podlasiu i było bardzo fajnie, więc podejrzewam, że i tym by się dało.
Tak było. Mój drogi, kolejne pytanie. I czytam je, mimo że ono brzmi jak heheszki, ale tu jest bardzo ciekawa myśl. Czy jak zmienimy tylny znaczek na Volvo, to będzie większy prestiż, bo światło jak z XC90. Ano widzisz, znaczka nie ma po co zmieniać, bo prestiżem się nie jeździ. Jeździ się ogólnym komfortem samochodu, jeśli tak mogę powiedzieć, ale te tylne światła nie są tak zupełnie ni pri czom, w sensie to nie jest tylko dlatego, że miało wyglądać jak Volvo dla takich z dużą wadą wzroku, czyli dla mnie. Bo Marek mi dzisiaj powiedział, że te pionowe światła będą tańsze w produkcji niż światła dzielone, takie jak na 90%, jak sądzę, samochodów.
I teraz tak, Volvo i tak ma dzielone, bo Volvo ma i tu, i jeszcze tu. Natomiast ci rzeczywiście poprowadzili sobie w pionie, w sensie Dacia, żeby nie musieli dzielić tych świateł na klapę, bo to im drożej wychodzi.
I job done. Okej. Nie, i to jest, wiesz, to jest taka...
To jest jedno z wielu miejsc, gdzie w tym samochodzie oszczędzają i to jest akurat mądra oszczędność, jest parę głupszych.
Tak. No właśnie. Tutaj pytanie mamy takie. Czy w komforcie, dynamice i przestronności wnętrza lepsze jest używane 308 Station Wagon z 2.0 HDI, czy jednak taka Daćka 1.0 w gazie?
Tak. Jeżeli znajdziesz dobre używane 308 HDI w kombi albo masz własne, to po prostu jeździ tym, aż się zajeździ.
Albo ma własne, które szanował od nowości. LPG 100 czy TCE 110, która odmiana byłaby waszym zdaniem idealna dla taksówkarza? No nie no, LPG.
Nie no, LPG, ale to nie jest samochód do miasta, bo manual.
Tak.
I to w dodatku to jest coś, na co zwróciliście mi uwagę przy teście jakiegoś Dustera czy czegoś, że ten pierwszy bieg jest bardzo krótki, bo to ma być jednocześnie taka symulacja reduktora czy czegokolwiek. Więc tu jest praktycznie wrzucasz jedynkę, ledwo ruszasz, natychmiast wrzucasz dwójkę, potem przez chwilę nic się nie... przez pół roku nic się nie dzieje, aż dojdziesz do tych 2000 obrotów i dopiero wtedy Jedziemy. Więc to nie jest idealny samochód do jeżdżenia na taksówce w mieście.
Okej.
Chyba że jesteś taksówką taką międzymiastową, powiedzmy, nie wiem, między Koluszkami a Skierniewicami i nie jedziesz autostradą.
Albo wiesz, na przykład taka taksówka w Legionowie. Moja mama ma takiego pana, którego sobie tam czasem przywołuje i jak potrzebuje dokądś pojechać, aleje.
No tak, to on... No to po Legionowie to on rzeczywiście pewnie będzie jeździł dwójka, trójka i to tyle.
Dokładnie. Czy w drugim rzędzie bez kłopotu zmieszczą się trzy foteliki?
I tu się zaczyna robić kłopot, ponieważ po pierwsze, jak wspominaliśmy, jest to samochód na bazie Sandero, czyli samochodu segmentu B. Co za tym idzie, on jest stosunkowo wąski. A po drugie, w tym samochodzie są dwa słownie isofiksy na tylnych siedzeniach zewnętrznych, po środku nie ma. Okej, jest sposób na pewno na mocowanie fotelików bez isofiksów. Pytanie, czy chcesz coś takiego stosować. I tak naprawdę, jeżeli nie ma trzech niezależnych foteli, i to najlepiej trzech niezależnych przesuwanych, to trudno będzie zamocować trzy foteliki jeden obok drugiego niezależnie.
Mhm.
To będzie znowu pytanie. No zakładamy, że jeżeli dzieci mają, nie wiem, rok, półtora i trzy, to w miarę pół biedy, bo te foteliki są...
No półtora to tak trochę ciężko.
Wróć, rok, trzy, rok, trzy, rok, dwa i cztery powiedzmy, to pół biedy, bo te foteliki jeszcze będą w miarę podobnych rozmiarów, ale jeżeli, nie wiem, jeden ma 8 lat, drugi ma, nie wiem, 5 lat, a trzeci dopiero co się urodził, to te foteliki już będą bardzo różnych wielkości i będzie problem z ustawianiem tego.
Rok, dwa, dwa i trzy. No tak.
Aha, i nie ma fotelika z przodu, w sensie isofiksu.
Tutaj? No to słabo. To w takim razie pytanie z innej beczki. Czy ta Dacia ma równą podłogę po złożeniu siedzeń, żeby dało się w niej spać?
Nie.
To i na ryby się nie pojedzie.
To inne ryby się nie pojedzie. Znaczy tak, ta Dacia ma, jeśli cokolwiek, to ma taki spadek za...
A czyli można w taką nieckę się położyć i tak tam spać.
Nie, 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 nie.
Nie?
Okej, zaczyna się bagażnik, jest płasko i idziemy w kierunku drugiego rzędu i potem jest taki plup i zaczyna się drugi rząd.
No.
Ten spadek jest prawdopodobnie po to, żeby ludzie w opcjonalnym trzecim rzędzie mieli gdzie stopy położyć i było im wygodniej.
Okej.
I rozumiem to.
Nie, to jest sensowne.
Podejrzewam, że to podniesienie
Nikt nie myślał o tym, żeby ktoś w tym spał.
i że to zaraz jeszcze dojdziemy do tego. Ja podejrzewam, że to wyniesienie jest też związane ze zbiornikiem LPG fabrycznym, żeby on się tam mieścił spokojnie. I teraz kolejna rzecz. Fotele w drugim rzędzie nie składają się na płasko na tej zasadzie, że masz podłogę i fotele się kładą z nią, tylko fotele w drugim rzędzie stoją na podłodze, a następnie się je
Składa.
odwija, że się tak wyrażę.
A.
Również po to, żeby dało się wejść do trzeciego rzędu.
To wszystko będzie w przebitkach, o czym mówimy, żeby nie było taki teatr wyobraźni.
Tak. Słuchaj, no właśnie, bo tutaj jest jeszcze jedno pytanie o podłogę bagażnika. Co oznacza zapis? W wyposażeniu seryjnym podłoga bagażnika ustawiana w dwóch płaszczyznach, góra i dół, czy dzięki temu uzyskuje się płaski próg załadunkowy?
Nie mam pojęcia, bo tak jak przed chwilą powiedziałem, tu... Okej, dobrze. Znaczy,
Może gdyby nie było tych tylnych siedzeń, w sensie szóstego i siódmego.
zakładam, że w topowej wersji i w tej najwyższej, i w tej najwyższej wersji bez trzeciego rzędu być może jest jakaś opcjonalna podłoga podwójna i wtedy, gdyby położyć te siedzenia tylko na płasko, a nie je jeszcze odchylić, to być może by się udało, ale ja tam nie widziałem specjalnie miejsca na tego typu rzeczy. Więc nie wiem, co to znaczy w specyfikacji, nie widziałem czegoś takiego na zdjęciach.
Będziemy inwestygować.
Jeżeli znajdziemy takie zdjęcie, to wrzucimy je teraz.
Tak, to wrzucimy. A teraz pytanie od poniekąd użytkownika poprzedniej wersji. Czy w drugim rzędzie jest więcej miejsca niż w Lodgy? Bo moi rodzice mają i jest mi ciasno, przepraszam. Mam 1,85 m wzrostu i czy 90 km na godzinę to granica między głośnymi a średnimi szumami wiatru jak w Lodgy?
Tak.
A to na które pytanie była <laughs> odpowiedź?
To jest B-segment i nawet rozciągnięcie mu rozstawu osi do chyba 290 cm nie sprawia, że z tyłu jest jakoś znacząco dużo miejsca.
Okej. No ale to będzie mu trochę lepiej niż mu jest.
Z tyłu, znaczy tak. Natomiast co do prędkości, jak najbardziej ma rację, powyżej 90 nie da się wytrzymać.
To prawda. Tymczasem inne pytanie raczej o prowadzenie. Jak tak duży rozstaw osi wpływa na prowadzenie i odbiór auta?
Zauważyłem tylko w jednym miejscu, mianowicie kiedy parkowałem równolegle do tyłu, to jakoś dziwnie się łamałem.
Mhm.
Dlatego, że wiele samochodów większych, czy z tak długim rozstawem osi, ma już, przynajmniej opcjonalnie, co w parku prasowym oznacza ma, tylną skrętną oś. Tu nie ma tej tylnej skrętnej osi, więc manewrowanie tyłem mnie trochę zaskoczyło. Znaczy nie trochę, po prostu mnie zaskoczyło. Natomiast do przodu nie ma problemu. Oraz mam wrażenie, że jak żeśmy zawracali w tym wąskim garażu, gdzie wjechałem...
Było bardzo dobrze. Albo tak samo jak pojechaliśmy do Pszoku.
To znaczy właśnie nie. Właśnie nie, przepraszam. Ja uważam, że ja tam zawracałem, kurczę, na 5, a spodziewałem się, że zawrócę na 3.
Wiesz co, to znaczy nie, ja się nie spodziewałam, że ty tam zawrócisz na 3, bo on się raczej zwężał ku końcowi.
Okej, ja się spodziewałem, że będzie lepiej.
Okej, no ja na to patrzyłam jako pasażer, ale wiesz, w szoku się ładnie zawinąłeś.
Dobrze, więc w przoku w ogóle jest ciasno, więc... No dobrze.
Słuchaj, tymczasem pan się pyta, jak to będzie jeździć przy rodzinie 2+2, jak się załaduje bagażnik do pełna i pojedzie do Zakopanego albo w Bieszczady, bo teraz pan jeździ Dockerem 1.5 95 koni i nieraz brakuje mu mocy.
1.5, rozumiem, że to jest ten diesel, więc trzymałbym się tego diesla, bo tam przynajmniej jest jakiś moment. Tu moment trwa krótko.
<laughs> Jak to moment? O, właśnie, następny tutaj domaga się ekstensywnych testów. 7 osób na pokładzie. Typie, my nie mamy tylu znajomych. Lub 5 z trumną na dachu i przyczepa na haku dla 5 osób. Weźmy silnik benzynka 1, przepraszam, 110 koni, 200 niutków, ten mocniejszy. Czy to da radę podjechać pod większą górkę, nie redukując do drugiego, trzeciego biegu? Znaczy, ale wszystkim będziesz redukował.
Typie, jadę... Dobrze, wszystkim po pierwsze będziesz redukował na czymś takim. Po drugie, w tej chwili jedziemy po w miarę płaskim. Przed nami jest ciężarówka, więc zwolnię sobie, znaczy tak, wyłączę mu ten tempomat. Za ciężarówką się ustawimy na 90 i potem spróbujemy na szóstym biegu tę ciężarówkę wyprzedzić. I zobaczymy, co z tego będzie. Tam wprawdzie się robi z górki, więc będzie łatwiej, ale...
Na razie się... To co, może następne pytanie.
Czytaj następne pytanie, a potem przerwiemy.
Tak. Czy jest możliwość wymontowania siedzeń drugiego rzędu i czy jest to proste, czy trzeba do tego magistra inżynierii, czy składa się oparcie siedzenia pasażera?
Tak. Oparcia pasażera nie wiem, to sprawdzimy i zobaczycie w przebitce. Tamte siedzenia tylne się wyjmuje w miarę nieskomplikowanie, natomiast należy pamiętać, że jest to samochód budżetowy, więc z dala z palcami swoimi, jak i dzieci. Bo będzie...
Rozumiem, bo są ostro zakończone kawałki rur.
To po prostu jak ci spadnie, i ja mam takie bardzo ładne ujęcie, teraz zrobimy tę przebitkę z Daci Docker bodajże, jak opuszczam taki fotel na ołówek. Au. I tu jest podobnie, więc trzeba bardzo ostrożnie z tym, co tam się ma. Dobrze, ustawiamy sobie w takim razie tempomat na... O, a nie, aż tak szybko jadę. Dobra, mam tempomat na 90, przed nami jest ciężarówka. Pozwolę jeszcze wyprzedzić tym, co wyprzedzają. Ta ciężarówka jedzie szybciej niż 90, a bo ona na GPS-ie jedzie. Dlatego jedzie szybciej. <clears throat> Pozwolę wyprzedzić tym dwóm z tyłu i będziemy robili nasz eksperyment.
Mhm, tak.
A ty tymczasem czytaj następne.
Czy mam... Tak. Czy jest specyficzny zapach w aucie, jak w innych autach tego producenta, tani plastik czy coś?
Nie.
Nie, nie zauważyłam.
I od tego momentu zegar, czas, start.
One Mississippi, two Mississippi, three Mississippi.
Ja to pokażę im na ekranie.
Tak, dokładnie.
Czytaj kolejne pytanie, bo to chwilę potrwa, ja mam pedał w podłodze.
A jeszcze ten sam komentujący pyta, czy masz problem z wsiadaniem i uderzaniem kolanem jak w Dusterze.
Nie, tu po prostu jest dziwna pozycja za kierownicą. O, teraz dochodzimy do 130 w międzyczasie i myślę, że mogę już spokojnie zwolnić, bo przekroczyłem dozwoloną prędkość o 10 km na godzinę.
Tak.
No ale tak, no da się co do zasady wyprzedzić.
Poza tym zrobiło się nieznośnie głośno.
Chwilę to trwa. Tak. Nie, ja tu mam... Znaczy tu jest w ogóle dziwna pozycja za kierownicą, bo jest tak, po pierwsze jest niewiele miejsca tu nad głową, ja czuję taką klaustrofobię.
Mhm.
Z drugiej strony te tylne drzwi są bardzo szerokie, natomiast te przednie jakieś są takie, że tak wsiadam i opadam, ten fotel i tak mam podniesiony, żeby dało się normalnie siedzieć, bo inaczej nie widzę, więc musiałem podnieść sobie fotel, co jest...
A no widzisz, bo było pytanie, czy łatwo się wsiada jak do Berlingo i czy siedzi się wyżej niż w typowym kombi?
Siedzi się wyżej niż w typowym kombi, ale nie wsiada się łatwiej niż do Berlingo.
Tak.
Ja uważam, że Tak, ja uważam, że samochody typu właśnie Berlingo, czy po prostu minivany, czy nie wiem, C-Max, czy Golf Sportsvan, czy tam jakaś Kia Venga, czy coś takiego, to, czy BMW 2 Tourer, no to już jest o wiele droższy samochód, ale to są samochody, w których najwygodniej się dla mnie wsiada i wysiada i tyle.
Równie łatwo jak do Berlingo, nie. Czy to BMW 2 Active Tourer? Mhm. Tutaj jest też pytanie, czy ma jakieś elementy wyposażenia, takie jak w Mercedesie?
Jeśli uważasz Citana za Mercedesa, to jest ten sam panel klimatyzacji, co w Clio. Przepraszam, co w Mercedesie Citanie.
No więc właśnie. Jest też pytanie, jakie rozmiary kluczy trzeba wozić, żeby wymontować trzeci rząd siedzeń albo relingi przekręcić w bagażnik dachowy?
Do trzeciego rzędu siedzeń nie potrzeba, a do relingów jest taki standardowy.
Dynksik.
To jest jakiś, nie wiem, jak to się nazywa, ten taki, wy będziecie wiedzieli, jak to się nazywa. Nic skomplikowanego w każdym razie. Takie narzędzia to nawet ja mam.
Okej. I też mamy pytanie kolejne, czy w 7 osób to w ogóle jedzie? No nie mamy tego jak sprawdzić.
Znaczy on w trzy osoby z niewielkim bagażem ledwo jechał.
No więc właśnie, bo moja matka pakuje się obficie objętościowo, ale to nie było bardzo ciężkie i powiem szczerze, no
Objętościowo, ale lekko. Okej, twoja mama jest lekka, więc przyjmijmy, że jechało nas troje dorosłych.
tak, możemy tak przyjąć.
I no, po autostradzie ledwo. Do 90 tam jak można tym momentem zawalczyć, to jest spoko. Powyżej tego jest po prostu głośno i nieprzyjemnie.
No rozumiem. Dobrze, mój drogi, teraz przechodzimy do pytań Z Instagrama.
O!
I tutaj kolega od Twizy'ego mówi, Twizy chociaż bokiem poleci. <laughs> Właśnie widzieliśmy wczoraj w Gdańsku, można sobie, to w Sopocie było, racja, można sobie wynająć Twizy i bardzo to doceniam.
W Sopocie. Tak.
Było też pytanie, czy plastiki dalej pachną brzydko?
Nie.
Już odpowiadaliśmy, nie. W zasadzie ten samochód nie... Jak nie wiesz, co to jest Dacia i generalnie nic ci się nie kojarzy, tak jak mojej matce, to mam wrażenie, że nic jej szczególnie nie przeszkadzało.
Poza hałasem.
Chyba najbardziej hałas i może była trochę niezadowolona, że nie ma podłokietnika na kanapie.
Tak, bo tam nie mogła sobie tej swojej wody, czy herbaty, czy cokolwiek postawić.
Tak, bo nie mogła sobie termosu z herbatą ogarnąć. No tak.
Okej, tak jak mówię, gdybym mieszkał gdzieś w niewielkiej miejscowości, czy niewielkim miasteczku, gdzie nie mam korków i gdzie podróżuję kilkanaście do kilkudziesięciu kilometrów dziennie wokół tego miasteczka i muszę wozić przy okazji dzieci i dużo bagaży, to ten samochód byłby bardzo sensowny.
Wokół tego miasteczka. Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś myśli, że kupi ten samochód bardzo tanio i będzie miał taką Zafirę, jak pojechała w drugą stronę i że to będzie tak samo komfortowy samochód, to była, dodajmy, stara Zafira, ta prawdziwa, a nie ta Toyota PSA, to się myli, bo to nie będzie tak wygodny, tak fajny samochód.
<laughs> I właśnie, bo było jeszcze pytanie, czy będzie mocniejszy silnik. Nie. To...
Zdaje się, że nie, bo emisja, aczkolwiek ponoć coś Dacia powiedziała, że oni nie wykluczają jeszcze jakichś bardziej uterenowionych wariantów.
No właśnie miałam się spytać takiego wiesz, jeszcze bardziej obudowanego zrobią?
Może, nie wiem, albo mu dołożą więcej plastików, albo nie wiem, może przełożą, kurczę, z Dustera napęd na 4, ale wtedy to by kosztowało ze 120 tysięcy. To panie, kto by to zapłacił?
A no właśnie, bo jest pytanie, ile kosztuje sensowna wersja? Bo ile ten kosztuje?
Dobrze, to jest środkowa wersja wyposażenia z silnikiem 110 bez gazu,
Mhm.
plus ma, zdaje się, jakiś tam jeden czy drugi pakiet, ten ostrzeganie o pojazdach w martwym polu, automatyczna klimatyzacja, ogrzewane przednie fotele, więc to podnosi cenę do tam, nie wiem, 90, niskich 90 paru. Można zrezygnować spokojnie z automatycznej klimy, bo ona tu w standardzie w drugiej wersji jest manualna klima i tego to bym zostawił.
Z tego. Znaczy tak, bo nie...
Spokojnie można zrezygnować z tej takiej karty otwieranie, zbliżanie, bo to głównie irytuje.
I co? I wtedy on będzie normalnie palony z klucza.
I będzie wtedy normalnie palony z klucza, a nie z tego guzika, co go tu nie można znaleźć.
Ech.
No.
Nie, bo ten guzik, wiesz, ja się dziwię, że oni go tutaj umieścili, chociaż rozumiem też, że to jest na pewno tam jedna z metod na oszczędność, bo gdyby to przepięli tutaj, gdzie masz miejsce, gdzie normalnie byłaby stacyjka,
To byłaby Skoda.
To byłaby Skoda. A tak, jest Dacia.
No. A tak jest Dacia.
Oprócz tego chciałabym mojej kawy.
Kochani. O.
Tak, i tak muszę się, przepraszam bardzo, posłużyć podłokietnikiem, żeby napić się mojej kawy, ponieważ
Tak. Ponieważ.
podłokietnik jest tam, gdzie jest. A może to moja kawa jest za duża.
No. Może. Dobra, toaleta i demontujemy te kamery.
<laughs> Pa! Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.